Witam, to 4 a 10 listopad i duchowość. I rozpoczynamy. Posiadam całkowitą pewność, że to, co się wydarzy, to skutek. Biorę pełną odpowiedzialność za swoje życie i wiem, że otrzymuję od swojego życia to, co jest najważniejsze, co jest dla mnie najbardziej istotne. Oczywiście w danej chwili i tego, co w danej chwili potrzebuję. Dostrzegam przeszłe wątpliwości. Usuwam je ze swojej świadomości i pozwalam światłu wniknąć do mojego życia. W astrologii jest tak, że czasami musimy pokonać jakieś działania i te działania skłaniają nas do czekania, do momentu. Nie zawsze ten moment jest najlepszy, ale czasami trzeba je wybrać i mimo przeciwności, mimo trudności trwać w nich. Trwać w nich, jakbyśmy byli zbudowani ze skały. To tak nas będzie prowadzić światło, czy to, co jest najważniejsze w naszym życiu. I otwiera się przed nami szansa stałego oświecenia, do czego tak bardzo dążymy. Im bardziej trudna jest ta nasza praca, im bardziej jest, czy jest większy opór, tym bardziej doskonałe do nas dotrze światło. Bardzo często zniechęcamy się do pewnych działań i te działania nas odstraszają jakby od tego. Pytanie, czy warto? A czy nie lepiej zostać w tym stanie niepewności, a uzyskać to, co jest najważniejsze? A może jednak pojawi się to światło w najbardziej niespodziewanym momencie. Dziękuję, zapraszam na dalszy ciąg opowieści, ale nie tylko i tego przesłania duchowego, które jest tak ważne dla nas wewnętrznie. Oby się spełniło.